Hejka, witam Was na vlogu ze stajni. Dzisiaj sobie pojedziemy do stajni, bo mam jazdę. No i trochę Wam to pokażę, jak mi się uda, więc nie przedłużam i idziemy się szykować. A więc na pewno zmienię sobie koszulkę, bo jest za luźna i spodnie, no bo są krótkie, a jednak w krótkich nie będę jeździć. Ale najpierw zjemy obiadek, czyli pitki. Już się tutaj robią pyszne pity. Wzięłam sobie bryczesy, są na lewej stronie jeszcze, ale zaraz je oczywiście zakładam. I różowiutką bluzkę, więc zakładam. Ja już ubrana, więc tak się prezentuję. Mam taką oczywiście koszuleczkę. No i zwykłe czarne bryczesy. Jeszcze skarpety sobie naciągnę, żeby mi nie spadały, bo są już troszkę krótkie. No teraz idziemy się wyszykować jeszcze dalej. Bierzemy sobie torbę. Do bidonu naleję wodę. Mamy i dołożyłam sobie jeszcze trochę lodu, więc chowamy wszystko. No więc chyba wszystko mamy, bo mamy bidon, bluzę i legitymację. No więc idziemy, tylko jeszcze bransoletkę sobie ściągnę. Już ją odłożyłam. No i teraz się pewnie spytacie, gdzie jest kask. No, kask jest w stajni, więc widzimy się, jak będziemy jechać. A, jeszcze jedna rzecz. Z samej stajni i z jazdy nie będzie jakoś specjalnie pewnie dużo nagrane. No ale mam nadzieję, że tyle, ile będzie, Wam wystarczy. Ogólnie tak wiem, nie ma nic z siodłania, przyjechania do stajni i w ogóle, ale na to nie było czasu, więc od razu macie tutaj już jazdę, jak zaczęłam już sobie właśnie kłusować. Mam nadzieję, że nie jesteście źli. Ogólnie bardzo Was przepraszam, że właśnie jak widzicie jest takie nagranie, a nie jakby poziomo, ale no nie prosiłam nikogo o to, to też trochę moja wina, ale mam nadzieję, że tak dacie radę po prostu to oglądać.
A teraz idziemy dać Orkiszkowi smaczka. No co? O Jezu, smaczki idą! Proszę bardzo. Chcesz czy nie chcesz? Orki. Dałam mu, ale były opory. Super chłopak. Pięknie sobie dzisiaj pojeździliśmy, co? Nie mam nic więcej. Nie mam. No, my już sobie wracamy ze stajni. Bardzo się cieszę. Jazda była super. Naprawdę dawno nie miałam tak fajnej jazdy. W sumie to dawno to było 2 tygodnie temu w niedzielę. <laughs> Bo w tej stajni zawsze są super jazdy. Mamy powoli zachód słońca. No i sobie już wracamy do domku. A teraz po udanym treningu idziemy sobie na lody. W tym odcinku to było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pa!